O, sobota dzisiaj, tak?
Musiałem się
Poprałeś, przebrałeś się elegancko, ładnie, widzę, widzę. O kurna, no.
nowy dres wyjąłem z półki.
Adidas. A Krzysztof już żre. Tylko że...
A ja wam chcę pokazać.
Co?
O, już mógłbym niby to przeskakiwać przez siatkę.
Będą, jak będą chcieli, to przeskoczą.
A jak on mi to zrobił?
A, nie wiesz.
Chyba nie za bardzo, bo wcześniej wyginali siatkę.
No to... Dla chcącego nic trudnego. Kurteczkę nałożyłeś?
To taka wiosenna. Je, je, jesie, wiosenna.
Wiosenno-jesienna. O, idzie. Szef.
A czemu ty skarpetki nie zmienisz? Coraz większa dziura.
Bo ty się wieszczy się.
Miałeś się wykąpać wczoraj.
Ja na niego dzisiaj nawet mówiłem.
Zdążę.
Po prostu.
Ale wczoraj chcieli już zniszczyć
Co chcieli zniszczyć?
A policja była tutaj.
płot.
Płot chcieli zniszczyć, naprawdę?
A?
O której? W nocy?
W nocy.
Będzie piąta kamera.
Tu
Będzie?
Będzie.
stukali kopytami, tam szarpali, to ja musiałem policję wzywać.
A piąta gdzie?
I zaraz powiem co i jak.
Nic nie mów, żeby nie wiedzieli gdzie.
Nic nie powiem. Zrobimy piątą kamerę, Krzysiek.
Ale policjanci jak przyjechali, to powiedzieli, o, o, co Kononowicz zrobił?
A idę miskę.
Nowy płot.
A gdzie, Wojtek, ty jedziesz?
Do Zodiaka.
Na obiad?
Na śniadanie.
Na śniadanie?
Nieźle wyglądam, co?
No dobrze, wyglądasz elegancko. Przystojniacha.
A, a tym wziąłem szampon Playboya. Tam.
A co to znaczy playboy? Enalny, oralny?
No, obojętnie.
Każdy dobry, tak?
Tak.
Patrzył.
No, lodówka czysta, jak ładna.
O, elegancko, Wojtek.
Dobra, lodówka czysta.
Życie trwało w tej lodówce.
Tak.
Po co ty tyle kupujesz, Krzysztof?
No ja już cały jest.
A potem mówią, że ty nie masz co jeść. Przyjeżdża Paweł i ci cztery kotlety kupuje, bo ty głodny. Brak słów, no. Ale on głodny, nie ma co jeść. Ach, to biedulka. Krzysiek, ile kosztuje wiadro prądu?
dwieście złotych.
To drogi, trzeba oszczędzać.
No.
Ja srałem już.
Srałeś już, Wojtek? A jak było?
No nieźle.
Nie, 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 nieźle.
Niezłe sranie.
Niezłe sranie.